Klik, klik. Cześć widzowie, witam was w nowym filmie na moim kanale. Jest to film z kamerką, to jest Minecraft 1.0.0 i będziemy dzisiaj kontynuować budowę tego i będziemy ogólnie ozdabiać tą budowlę, co tutaj widzicie, to jest moja baza, będzie baza moja. Więc ogólnie widzicie i zaraz sobie tutaj zaczniemy budować. Więc najpierw chciałbym wiaderkami tutaj rozlać wodę, bo tutaj widzicie, tu to jest taki pasek jeden i tutaj leci woda. Więc muszę zrobić, żeby tego po prostu nie było. Więc na timelapsie wam to zaraz zrobię. No więc widzicie, moja robota wygląda na tym, że stąd biorę wodę, tutaj daję. Dalej biorę wodę. Coś tam się błąd pojawił. Biorę po prostu wodę i robię tak, żeby wszędzie było jakby równo wody. A nie, jak tutaj dałem wiaderko, to w sumie cały rządek się od razu zalał, więc mogę właściwie tutaj też tak spróbować. I tu woda. O tak, i ona się tam zapycha, woda dalej widać. Więc akurat miałem krótką robotę. Z dołu to wygląda aktualnie tak. Czyli co teraz? Przezdabianie tego miejsca. Przezdabianie jest ciekawsze, a zbieranie materiałów mniej, więc zrobimy timelapsa. No więc cześć widzowie, co się wydarzyło za ten czas? Poprawię sobie kamerkę. Co się wydarzyło za ten czas? Mniej więcej zebrałem dużo drewna. Okazało się, że ciemniejsze drewno i tak daje jasne deski, co mi nic właściwie nie dało. Po prostu będę musiał mieć bardzo jasne, albo pnie będę musiał używać. Ale co zebrałem? Zebrałem 3 wełny, co znaczy, że będę mógł przespać sobie noc, jeżeli oczywiście mi się uda dotrzeć do craftingu bez... No właśnie. No właśnie. O nie, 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 nie może tak być. Dobra, trzeba szybko jakoś to poskładać. Albo najpierw prześpię się i jakoś to poskładam. Bo te itemy ogólnie w nowych wersjach 3 minuty, 5 minut wytrzymują, więc muszę się spieszyć, bo w nowych wersjach. No pewnie w tej wersji tak samo wytrzymuję, więc teraz muszę szybko skraftować łóżko. Oczywiście tak przeklikiwać każde ten i białe, czerwone. O ja. O ja! Mogę przeruszać sobie głowę. Co się dzieje z moją głową podczas spania? Ojojoj, dobra. Itemy. No to dobra. Mamy, skraftuję sobie skrzynkę. Jedną mam, więc drugą teraz. Kurde, jeszcze ten powolny crafting. Oj, idzie do mnie creeper. Nie dam rady. Idzie do mnie creeper, muszę go pokonać. <clears throat> Masz. Chwila. Dobra, jest pokonany, ale ten miecz mi zdechł, więc muszę, no właśnie, tą skrzynkę. Może uda mi się. Uwaga, akcja. Jest skrzynka. Muszę w ogóle w bazie zrobić sobie skrzynkę. Że akcja już się uspokoiła. Mogę dalej żyć spokojnie. Jak to postawić? Kurde. Dobra, postawiłem. Więc co teraz?
Pyk. Myślę, że już dobra jest kamera odpowiednio ustawiona. Mogę już dalej spokojnie sobie nagrywać i teraz wystarczy, że mam 21 tego. Czyli co? Trzeba będzie podmienić to wszystko na jakieś deski. I to też. Właściwie to może być stone. Chociaż nie chciałbym. Ale mógłby być. Ja chcę urozmaicenia jakiegoś materiału. Dobra, na ściany dam kobla. Na podłogę deski i jakieś filary zrobię właśnie z tego ciemniejszego drewna i znowu timelapse. No i dobra widzowie, najłatwiejsze za mną, zrobiłem ten placek i teraz problem. W tej wersji piasek już chyba ma grawitację, ale sprawdzę to jeszcze, więc będzie problem z budową tego, bo w tej wersji nie ma również pistonów, co oznacza, że będzie mi trudno to zrobić, ponieważ będzie mi spadał ten piasek. Właśnie, dobra, ma grawitację, no więc będę miał problem. W takim razie będę musiał jakoś to wykombinować, bo pistonami szybko nie podmienię. Czyli jedyną opcją jest bawienie się w to, żeby mi się tutaj wlewała woda po prostu, albo szybko podmienić na koblel. Ale w tej wersji nie ma również prawej ręki. Jak klikam F, to się nic nie dzieje. Czyli nie podmienię szybko, no więc moje wyjścia są aktualnie, jest chyba tylko jedno. Robić to normalnie, podmienić wszystko na właśnie stone'a. Albo, znaczy kobla. Och, będzie trudno, ale dam radę. Timelapsik. Cześć widzowie, wykombinowałem aktualnie najlepszą wersję mojego rozwiązania na moje problemy, jak największe. Po prostu takie podmienianie bloków. Wiem, że to jest dosyć awaryjne i za którymś razem może mi się właśnie nie udać, tak jak teraz i mam właśnie w ten sposób, ale i tak jest to na razie najlepsze, w ogóle to jest najlepsze rozwiązanie na mój aktualny problem, po prostu podmienianie w ten sposób. I widzicie, tutaj niektóre właśnie się źle podmieniają, o, jak ten, ale większość jest łatwa do podmienienia. No, takie są problemy w tej wersji, ale dam radę. Timelapsik. Cześć widzowie, witajcie po przerwie. Udało mi się tutaj zbudować te właśnie części. Tutaj muszę jeszcze dokończyć te kilka bloków i będzie gotowe. Potem dirt, ale on jest łatwy, bo nie opada, więc już jest łatwe. Trzeba tylko jeszcze kilka bloków na górze uzupełnić te, które poopadały i byłoby gotowe.
Czyżby? Nie. Jeszcze trzeba podłogę zrobić i tak dalej, więc będzie robota na następne odcinki lub na ten jeszcze. I dobra, tu jest podmienianie tych na piasek. Właśnie to podmieniam. No i już końcóweczka. Tutaj koble, nie mogą być koble, wszystko musi być mniej więcej naturalne, jakie zostało wygenerowane. Tak, więc tutaj podmienię. Tutaj jeszcze też trzeba podmienić. I myślę, że teraz już będzie to wyglądało w miarę. To jest po prostu szkło jakby przez przejście pod wodą jakby takie. Oczywiście mogłem zrobić most. Most by był o wiele łatwiejszy, ale po co? Ale po co w ogóle? Nieważne. Więc tu jest, ale tu dużo bloków narobiłem. Więc tu po prostu podmienię te ostatnie. I byłoby na tyle. Zapraszam Was na serwer Discord oczywiście, jeżeli macie Discorda, ale możecie też sobie założyć. Ogólnie nie wiem, no ale po co ten Discord? Nie wiem. Jeżeli chcecie się ze mną skontaktować lub jeżeli nie chcecie mieć jakichś opóźnień, powiadomień na nowych odcinkach, no to po prostu tam, po to jest serwer Discord, są tam też inni twórcy na moim Discordzie, ale to nie jest tak, że oni sobie tym władają, po prostu ogólnie jest mój i Kecaja ten serwer i tyle. No i dobra, wygląda to aktualnie tak. Tu jeszcze sobie na odcinku to podmienię, albo w ogóle na odcinku sobie podmienię te bloki. I podłoga z którego drewna? No, dosyć duży wybór. Wszystko daje dokładnie te same deski. Nieważne co wezmę. Więc chyba po prostu użyję sobie takiego drewna, jakie tu jest, czyli takie troszkę cenniejsze. Troszkę, razy 4. No i podmienię sobie te ostatnie bloki i będzie gotowe. Timelapsik. No cześć widzowie, zmieniło się tyle, o, lewitujący klocek. Zmieniło się tyle, że dodałem ścianki, teraz po prostu będzie trzeba dodać podłogę. Więc do podłogi trzeba będzie skopać jeden poziom, podmienić na drewno, wiecie, no typowe rzeczy do zrobienia podłogi. I co by było na tyle? Nie, jakieś guziki chcę dodać, jakieś pilary właśnie z tego ciemnego drewna, powiedzmy tu, powiedzmy tu, powiedzmy tu, na podtrzymanie jakby tego szkła. I tyle by było, jakieś rozbudowy w tamtą stronę, czyli jeszcze coś dalszego z tej bazy i coś innego jeszcze dobuduję. Więc tyle, timelapse, timelapse, timelapse. Witajcie po przerwie, no zapomniałem włączyć timelapsa na robienie podłogi, no cóż, ale widzicie, jak wygląda teraz podłoga i możecie sobie zobaczyć i tak dalej. Wygląda, nie wiem, jak ja oceniam to, dziwnie wygląda. Bo jeszcze to wygląda jeszcze dziwniej, że tu jest jakiś pasek z żółty i ten brązowy. Ale no cóż, muszę gdzieś dodać filary. Ale takie wystające z tego muru, czyli nie mogę po prostu zniszczyć. Czyli musi to zabrać troszkę miejsca.
Jakoś tak na pół to trzeba przedzielić i potem jeszcze na pół. Czyli ile to ma kratek, zaraz policzę. 24, czyli połowa będzie, jak będzie 12, 12, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, kurde, ścięło. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. Dobra, 11, nie 11, 11, dobra. To jest połowa, wygląda jak połowa, można zaoznaczyć. I dobra, tu tak, bo tu jest tego ciemnego, dobra. I tak wygląda. To jest na pół. I teraz jeszcze na pół, 12 na pół to 6, czyli chwila, chwila, nie, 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 nie mogę się pomylić w obliczeniach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Powinno w takim razie być na dwie kratki. No cóż, zrobię tutaj. Bo no, wychodzi na to, że powinno być na dwie kratki, a nie może być. I dobra, wygląda to na spoko. I jeszcze będę musiał nazbierać tego drewna, czyli ile to jest 4 odstępu. Raz, dwa, trzy, cztery, dobra. Tak wygląda następny filar, tutaj dobuduję, ale to potem. Aktualnie wygląda to, w takim razie aktualnie nasza budowla wygląda w ten sposób. Tak, fajnie, ja myślę, że fajnie wygląda. Jak to jest przejście na pół, to ja bym oddalił jednak tutaj, bo troszkę tu jest pusto, a troszkę za ciasno. Nie mogę się zdecydować, ale dobra. W ogóle to się niszczy kilofem. Nie, chwila, bo to jest teraz jako blok. A jako półblok? Półblok się na tej wersji niszczy kilofem, zaraz wam pokażę. Te półbloki są nadal w grze, ale są jakby niedostępne. Widzicie, kilofem się szybciej je niszczy. Więc dobra, tu, więc jedną kratkę dalej, żeby też było 6, ale jednak dalej od tych słupów. Dobra, myślę, że wygląda spoko i co wam, nie wiem, czy wam dać timelapsa z tego, po prostu nazbieram jeszcze pod koniec i to by było na tyle. Pozbieram i uzupełnię ostatni słup i zrobię screena na odcinek. I co, myślę, że ozdobiłem, tak, ozdobiłem. Myślę, że jest ładniejsze niż poprzednio. Poprzednio po prostu była dziura, normalna, czysta dziura, jaka była wcześniej. Teraz ozdobiłem, dodając drewno i z kobla. Kobel nie jest za ładny jak na tą budowlę, ja bym co dał coś innego, ale niech będzie, więc idę ściąć jedno takie drzewo, potem sobie w ogóle można psa oswoić, ale to nie na ten odcinek. I dobra, tu jest jakieś wysokie, w ogóle to szybkie przejście, gdzieś się to ustawiało, obojętne gdzie, nie będę tego teraz ustawiać. O, tu od razu takie, a nie, tu akurat jest takie luźne przejście, bo tu jest takie troszkę ciemniejsze. Nie wiem, jak oni to zrobili, ale dobra. Dobra.
Wystarczy, ale chcę, żeby było równo. Znaczy, żeby drzewo już całe ucięło, niż troszkę zostało. Dobra, jest. I idę teraz uzupełnić. No i dobra, widzicie, jak się tutaj poruszamy w tej wersji. Jedzenie nie wiem, do czego nam jest potrzebne chyba. Chodzi o to, że co jakiś czas dostajemy obrażenia. Jak dostajemy obrażenia, to po prostu życie na, ten, jedzenie nam regeneruje właśnie nasze życie. Znaczy nasz poziom tego zdrowia. Gdzie to teraz jest? Poczekajcie, znajdę to. Okej, dotarłem. Trwał to za długo. Myślę, że jakoś powinienem odznaczyć ten teren. Albo kordy przynajmniej zapisać. Tu macie takie szczegółowe dosyć kordy na tej wersji. Ale jest fajnie. Dobra. Okej, i popatrzcie, jak mogę ruszać normalnie głową podczas snu. Dziwnie to wygląda. I dobra, ostatnie cztery bloki budowli i dzisiejszy odcinek się już kończy. O, od tyłu jestem. Więc uwaga, raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.